osiemset plus tylko dla tych, którzy pracują w Polsce, jeśli chodzi o y, ukraińskich obywateli. Krytyka umowy Unii z Mercosurem y, i dużo o patriotyzmie gospodarczym i zdrowym rozsądku. To kampania w ostatnich dniach Rafała Trzaskowskiego. Jak pan przyjmuje ten... Śmieje się pan, ale dlaczego?
Bo to jest, proszę, panie redaktorze, niepoważne. Rafał Trzaskowski jedzie na Podlasie, spotyka się z Zenkiem Martyniukiem. Zaraz się dowiemy, że pędzi tam bimber i chodzi na polowania po to, żeby pokazać, że on jest kimś innym niż jest. Nie, to jest cały czas ten sam stary Rafał tęczowy Trzaskowski na obcasach prosto z Warszawy, który udaje teraz kogoś, kim nie jest i zmienia zdanie w każdej sprawie. To jest facet, który jest głęboko przekonany, że planeta płonie, który wielokrotnie mówił, że on będzie bardzo odważny w zapraszaniu do Polski imigrantów i on nagle teraz zmienia zdanie o sto osiemdziesiąt stopni.
Można zmienić zdanie, można skorygować swój pogląd na życie.
Oczywiście, ale w kampanii wyborczej to jest niepoważne. Według mnie to jest fałszywe, to jest nieautentyczne i nikt nie powinien Trzaskowskiemu w taką zmianę wierzyć. Natomiast go będziemy sprawdzać. Składamy teraz do Sejmu właśnie projekt ustawy ograniczający osiemset plus dla Ukraińców i zobaczymy, co z tym zrobi Platforma Obywatelska.
A nie jest trochę tak, że gracie właśnie do muzyki, którą napisał i odgrywa Rafał Trzaskowski?
Nie, panie redaktorze, to on gra do naszej muzyki, to on bierze nasze postulaty, to on mówi o sprawach, które my wcześniej podnosiliśmy. To my krytykowaliśmy umowę z Mercosur, to my krytykowaliśmy socjal dla Ukraińców, to my krytykowaliśmy obrow- przymusową edukację zdrowotną, z której również Trzaskowski się wycofał. Rafał Trzaskowski zaczyna mówić językiem Konfederacji, bo już się wszyscy orientują, że to my w tych wszystkich sprawach mieliśmy rację.